Zamknij się!
Siema, z tej strony Patryk i to jest czwarty odcinek już z kamerką. No, okej. Więc przechodzimy do gry. Mamy tutaj zombiaka. Chodź, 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 chodź. Więc tak. Okej, więc gdybym miał lepszy Minecrafta, to byśmy się zobaczyli razem. Czekam od tych czterech zombiaków. O Jezu, o. A gdzieś zginąłem, bo nie... Because I don't remember. Tak, chyba gdzieś zginąłem. Już pamiętam gdzie. Nie pamiętam gdzie.
Majka,
Szkoda, że zginąłem.
podłącz.
Gdzie muszę jeszcze raz. To jest gdzie mięso. O, jeszcze tylko nie on. Ojej. Więc w tym odcinku tylko nie creeper. Jedno serduszko. Panny już po mnie. A jeszcze tędy? Pół serduszka, pół serduszka. Pół serduszka nam zostało. Tylko żebym nie spadł. Spadnę już po mnie. Musi być dzień. Bo ja nie wiem, gdzie jest mój domek ten stary. Tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to. Tylko nie on, please. Please. Fuck. O, może go zgubić. Albo się gdzieś schować. Albo go zgubić. No was coś walło. Pizzarini, pumpernichelini, Katarini.
O nie, po mnie. No. Super. Odcinek zacząłem, a tutaj prawie zginąłem. O jest, tylko nie to. Wejście. Dlaczego tyle mobów się respawni? Dlaczego domku nie mogę znaleźć? Pytanie, czy wy pamiętacie, gdzie był mój domek? A nie, no, I need to something to eat. I remember this place. Chyba. Pamiętacie w tym odcinku? Bo już jutro będzie ten odcinek. Ja dzisiaj nagrywam, a jutro będzie. Oh, wait a minute. Who the hell are you? Czy ja pamiętam this place? Oh, yes, I remember. Wait a minute. 4 minuty. Did I remember this place? Yes, I am. Yes, I do. Żebym tylko się nie potknął. Amu. O, zaraz tam pójdę. Bo ja tam itemki straciłem. Przez kogo? Please. Tak. Tak. Tak, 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 tak. Zostały itemki. Całe. O. O. Ojej. W tym odcinku wróciliśmy do naszego starego domku. O, mamy pini, pini. O. Tak. Pamiętaj to.
W pierwszym odcinku nie mieliśmy miejsca, gdzie mieszkać, a teraz to fajnie. Idę po drewienko. Potrzebuję zebrać drewienko, bo w tym odcinku prawdopodobnie, że będziemy dokończać nasz domek. Jest. Really? Jabłuszko. Super. Nie, mówię super. Ale porka. O Jezu, potem się już sobie nie wysypałem. Okej. A jeszcze przed tym. Chcecie, żebym wszedł na serwer Bućka. To mamy serwer. Dobra. Więc co będzie? Nice. Chcę zrobić raz, dwa, trzy. Tak.
Co? Ja pierdolę.
Bo I have question for you. Będę robił kolejny odcineczek z kamerką. Chcecie kolejny odcinek z kamerką, to 5 łapek w górę i to robię, mordy. Albo że sobie nagram na zapas. No to ja nagrywałem na zapas, mordy.
Jakiś dwa pernikiem. A ktoś to przepraszam. To był mój widz albo ktoś. Przecież ja nie mam kolegów. Więc jeśli chcesz dołączyć do rodzinki, pierwsze co musisz zrobić, to dać łapę w górę. Tak, dać łapę w górę. Co jeszcze zrobić? Coś tu musisz zrobić, ja nie pamiętam. Dżindzel, o, tak mam powiedzieć, dżindzel. Sorry, widzowie. Ale ubaw. Ale ubaw. Proszę Państwa, mamy ubaw, co nie? Mamy ubaw. <laughs> Mamy ubaw, co nie? Co nie? Wiem, że telefon robię. Takie pytanie. Chcecie ponagrywać odcinek już jutro? A jak chcecie, to no to 5 łapek w górę. Albo chcecie razem ze mną zagrać w Minecrafta, albo coś ten. Tu napiszcie mi w komentarzach. Będzie konkurs. Będzie konkurs. Będzie konkurs. Będzie konkurs.
Dawaj, chodź.
Czy co? Czy że co? Co?
Nie teraz. Nie będzie odcinka. Więc w tym odcinku będziemy sobie kontynuować to. Bitch. Mam już pokoik. Czy ja naprawdę musiałem spaść w czasie odcinka? Mam już idę po krówki. O, szkoda, że mapy nie mamy. To musiał. A niech to będzie moja. Już w następnym odcineczku. W następnym odcineczku. Nie wiem, gdzie. W następnym odcinku będziemy dokończali pokoik itd. Itp. Więc siema.